Siema widzowie, jesteśmy na dworze, ale to będzie tylko short, bo mam mało...
Placuś!
Jaki placuś?
<laughs> No jestem Placuś.
Tylko nie pokazuj twarzy.
Ja jestem Placuś.
Dobra, idziemy więc do mojej tajnej bazy i zasubskrybujcie ten kanał i, i, i pięć lajków to kolejny film.
Widzowie. Pod tym, pod tym filmikiem daję, pod tym filmikiem pięć lajków to kolejny film.
Dobra, idziemy na ten. Dobra, jesteśmy.
Napiszcie w komentarzu, jaki odcinek wam się podobał.
E, no napiszcie, czy wam się podoba ten staw. I dobra, idziemy na moją bazę.
Po, pod odcinkiem na...
Tu jest moja baza. Jeszcze tu. Na gałęzi.
Nie, to nie jest twoja baza.
Na gałęzi też jest moja. Więc siedzę se.
Ja kopię.
Elo? O kurde.
Kurwa. To się ciężko kopie.
U. Tu jest moja druga baza. O tu. Więc chyba będziemy kończyć film, bo mam mało pamięci. Więc zasubskrybujcie kanał i zostawcie lajka. I więc nara.